Dzień dobry i witam was bardzo serdecznie na trzydziestym pierwszym odcinku z serii F jeden dwadzieścia trzy, Mój Zespół. Czas na Grand Prix Hiszpanii po ostatnim Grand Prix Monaco, gdzie poszło nam naprawdę dobrze. Udało nam się zdobyć P pięć, czyli dziesięć punktów dla zespołu. Nasz teammate zakończył tylko i wyłącznie na P szesnaście, dzięki czemu jesteśmy na P sześć w kierowcach i nasz teammate na P dwanaście też w kierowcach, a w konstruktorach P sześć i sześć punktów straty do Astona Martina. Jesteśmy bardzo blisko tego piąt-, tej piątej pozycji, a do Alpine mamy na szczęście wielką przewagę. Musimy na ten wyścig wymienić tutaj silnik spalinowy, ponieważ ta część jest dosyć mocno zużyta. No już, y, trzecia to jest część, miejmy nadzieję, że ta wytrwa nam trochę dłużej niż te dwie ostatnie, bo one trochę szybko się zmęczyły. Y, no ale tak, udało nam się zrobić jedno w ogóle ulepszenie aerodynamiki na ten wyścig i tak samo jeszcze będziemy mieli jedno ulepszenie podwozia, które musi się udać, ponieważ jest to jakby takie zaległe, które na początek się nie udało i teraz mamy sto procent szans na to, że się uda. Więc fajnie będziemy, będziemy mieli dwa ulepszenia na ten wyścig. No i właśnie aktualnie tam jesteśmy gdzieś w pośrodku z B R, więc nawet spoko. No i mamy tutaj właśnie to jedno ulepszenie, które nam się właśnie udaje zrobić.
Our new parts were completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
E, I tak samo właśnie, no jeszcze raz zobaczmy, jak wygląda tutaj w B R. P pięć od końca. E, trochę słabo, ale to nic, lecimy do weekendu wyścigowego. No więc tak, rozpoczynamy już nasze kwalifikacje, oczywiście z okrążeniem numer jeden w Q jeden. Zobaczymy tutaj całe w sumie okrążenie, nie będziemy nic przyspieszali, tylko właśnie będzie, no, jak już powiedziałem, całe okrążenie. No to więc właśnie tutaj się zaczyna okrążenie tutaj w Barcelonie, y, taką oto szykaną, dosyć szybką, po czym mamy prawy długi zakręt, y, jedzie się go flat out. Y, po czym mamy taki jakby w pewnym sensie prawy nawrót, też szybki, po czym od razu już mamy lewy nawrót wolny. Jedziemy teraz prostą i ta prosta nam otwiera, mm, takie dwa oto szybkie zakręty, które prowadzą do szybkiego prawego zakrętu. No tutaj można przejechać go flat out nawet. E, tym razem trochę mocno odpuściliśmy, więc tam na pewno się musimy poprawić na następnym okrążeniu.
Tutaj mamy po raz kolejny dużo nawrotek i ta, te nawrotki nam otwierają sekcję szybkich zakrętów. Gasly tam nas przepuszcza. No i tutaj normalnie byśmy jechali przez szykanę, ale to zostało uaktualnione w tej grze, że po prostu jedziemy szybko, czyli tak jak jest w kalendarzu F jeden. Czwarta pozycja na razie. Teraz już po tym, jak wszyscy zrobili okrążenia, jesteśmy na P trzynaście. Rozpoczynamy nasze ostatnie okrążenie kwalifikacyjne. Tam Yuki Tsunoda za nami jedzie. No nawet yy, gratulacje dla niego, ponieważ na prostej był szybszy. Teraz pytanie, czy w tych zakrętach będzie szybszy. Ale tak, już od razu mieliśmy tam dosyć dużą przewagę. Przyspieszamy trochę dalej. Tutaj też przewaga nad ostatnim okrążeniem się powiększa, już trzy dziesiąte, więc naprawdę to jest dobra informacja. Przejeżdżałem przez ten zakręt pół sekundy prawie że poprawy. To jest naprawdę idealna informacja, trzeba przyznać. Przejeżdżamy przez ten zakręt trochę wielki poślizg, musieliśmy tam zrobić kontrę kierownicą, no co oczywiście nie jest dobre, a tutaj też szeroko wyjeżdżamy, przez co straciliśmy aż dwie dziesiąte i tylko na razie jest poprawa dwóch dziesiątych, a mogliśmy mieć większą poprawę, no ale to nic, bo na razie jesteśmy na P piętnaście, no i powinniśmy jednak zostać tutaj w Q dwa, więc zobaczmy, tak jest, przechodzimy, nawet się trochę poprawiliśmy, P dwanaście, więc naprawdę super, że lecimy dalej. Verstappen pierwszy, drugi Leclerc, trzeci Alonso, jak już mówiłem, my przechodzimy na P dwanaście, więc świetnie. Nasz teammate niestety odpada po raz kolejny, no ale tym razem na P dwadzieścia. Trochę słaba pozycja, wolelibyśmy, żeby jednak był tam z nami w Q dwa, no ale no cóż. Jesteśmy już od razu w Q dwa i tutaj właśnie wam pokazuję okrążenie numer dwa, ponieważ po prostu to pierwsze okrążenie robiłem na używanych softach, nie ma sensu wam tego pokazywać. Ale natomiast jest to ciekawe, że po raz pierwszy jak zrobiliśmy, zrobiliśmy okrążenie na używanych softach, to nie jesteśmy ostatni, tylko jesteśmy na P dwanaście, więc naprawdę fajnie. Może jeżeli byśmy przeszli do Q trzy i byśmy zrobili też okrążenie na używanych oponach, no to pewnie byśmy nie byli tam, nie wiem, dziewiąci czy ósmi, ósmi, ósmi? Na P osiem. E, tylko byśmy byli tam na dziesiątej pozycji, ale tutaj właśnie no tak nie jest. Jesteśmy dosyć w takim razie szybcy. A też to okrążenie jest bardzo szybkie, ponieważ już tutaj przyjeżdżając przez ten zakręt, no akurat jak to powiedziałem, to niestety straciliśmy dosyć sporo czasu, bo spadliśmy z trzydziestu siedmiu setnych do trzech dziesiątych, No ale już tutaj po tym zakręcie zdobyliśmy dosyć dużo czasu i tutaj też jeszcze większa poprawa, pół sekundy, tam dosyć musieliśmy też kontrę zrobić, aby nie uderzyć w tamtą tabliczkę. Tuż obok tych tabliczek przejeżdżamy, ale to jest pół sekundy poprawy, prawie sześć dziesiątych. No i pytanie, czy przejdziemy do Q trzy, czy nie przechodzimy na P siedem? Więc na razie te kwalifikacje idą bardzo dobrze. Nawet tak, Sergio, nie Sergio Perez, tylko Carlos Sainz pierwszy, drugi Russell, trzeci Verstappen. My przechodzimy na P siedem, no Sergio Perez na P dziesięć dopiero. Nikt taki niezwyczajny nie odpadł, więc idziemy do Q trzy. No więc tak, rozpoczynamy już nasze drugie okrążenie też w Q trzy, bo robiłem to pierwsze na używanych oponach. No i nie ma sensu wam tego pokazywa-, pokazywać, ale miejmy nadzieję, że tutaj już właśnie pójdzie nam lepiej. No i nie będziemy startowali z tej dziesiątej pozycji, tylko powiedzmy jakaś dziewiąta, ósma pozycja. Byłbym jednak zadowolony, albo nawet siódma, szósta, piąta pole position. Na pewno nie byłbym obrażony, ale celujemy przynajmniej w to, żebyśmy byli na tej dziewiątej pozycji. Od razu tutaj po pierwszym sektorze tracimy do Charlesa Leclerca dwie dziesiąte, co jest trochę słabe, ale już my się tutaj poprawiliśmy po tym zakręcie o dwie dziesiąte. No niestety muszę przyznać, że początek tego okrążenia był dosyć słaby. Tam niestety ta delta była czerwona. Teraz na szczęście wzięliśmy się w garść. Tam chyba nawet przejechaliśmy flat out tamten zakręt. No i już mamy pół sekundy poprawy. Aktualnie tracimy do Charlesa Leclerca jedną dziesiątą, dziesiątą, ale już tam się poprawił Leclerc, więc dwie dziesiąte. No tam się już trochę mocno Leclerc poprawił o jedną dziesiątą, naprawdę dużo. No ale my też się poprawiamy, ponieważ aktualnie jesteśmy, mamy poprawę ośmiu dziesiątych. Przejeżdżamy przez metę, to na pewno nie będzie P dziesięć, to na sto procent nie jest i to jest P osiem, więc bardzo fajnie. Jestem ciekaw, od kogo jesteśmy lepsi. Ale tak, Norris pierwszy, drugi Verstappen, trzeci Russell, no i jesteśmy lepsi od Sergio Pereza i Lance'a Strolla. No Sergio Perez naprawdę sobie nie radzi, ale też w sumie jesteśmy tylko o jedną tysięczną lepsi od niego. Do Alonso nie tracimy dużo, czyli gdybyśmy ten pierwszy sektor pojechali lepiej, to na pewno byśmy byli przed Alonso. Ale my się tym nie przejmujemy, bo ósma pozycja to jest bardzo dobra pozycja.
Welcome along, everyone, to sunny Spain, specifically to the Circuit de Barcelona, Catalunya. So many great moments in Formula One history have been written at this very track over the years, including Michael Schumacher's first win for Ferrari back in ninety-six.
That win was in the rain. We might have better weather here today, but we're just as overjoyed to be at the Spanish Grand Prix. It's an updated track at Catalunya, and we welcome the removal of the chicane in the final sector, shortening lap times and reducing the total running to two point nine miles and fourteen turns. This was actually the original setup for the track, but it hasn't been used since two thousand seven. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lando Norris put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And Max Verstappen lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Russell, Sainz, Hamilton, Leclerc, Fernando Alonso, Iceman, Perez, Stroll, Bottas, Oscar Piastri, Tsunoda, Liam Lawson, Gasly, Magnussen, Ocon, Albon, Fittipaldi, Zhou, Sargeant, and Nyck de Vries. It's almost time for those five red lights to go out then. Let's see who can prevail today.
No więc tak, stawka tak naprawdę się nie zmieniła. Norris pierwszy, drugi Verstappen. My zaczynamy z P osiem, więc idziemy po prostu do strategii wyścigu. Mediumy, hardy to jest moim zdaniem dobra strategia, tylko oczywiście bierzemy mniej paliwa, no bo nie ma sensu aż brać trzy, na trzydzieści sześć okrążeń, jeżeli mamy trzydzieści trzy okrążenia. Ale bierzemy też pod, pod uwagę to, że jeżeli bierzemy więcej paliwa, to to oznacza, że spalanie na tym torze jest dosyć duże. Ale tak, już startujemy z naszym okrążeniem formującym, to grzejmy dobrze opony.
Right, let's get the car up to temperature on this lap, please.
Przed nami mamy Fernando Alonso, Charlesa Leclerca, tam mamy George, nie, tak, George'a Russella, Lewisa Hamiltona, kto tam jeszcze jest?
We're low gears, so let's go through the rule if you can.
Verstappen, Norris, a za nami Perez, Stroll, no i oczywiście reszta stawki. My już parkujemy nasze samochody na polach startowych. Mam nadzieję, że to będzie dobre parkowanie, dobry start. Wszystko tu jest ważnym czynnikiem na to, jaki będziemy mieli wyścig.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out.
Jednak no trochę tutaj sobie czekamy na to, aby te czerwone światła się pojawiły.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed. Be ready with the clutch.
No i już się one chyba pojawiają, tak jest, więc mamy pięć czerwonych świateł i startujemy z Grand Prix Barcelony. No, start bardzo średni, muszę przyznać, no, trochę za dużo gazu daliśmy, przez co prawie się obróciliśmy i wjechaliśmy w tył Alonso, no ale teraz walczymy z Lewisem Hamiltonem.
We're accumulating some wear on the M G U K. To manage this, we're going to need to lower our E R S deployment mode.
Tutaj cały czas zostawiamy nasz dziób w, znaczy na wewnętrznej, dzięki czemu awansujemy na P siedem, ale Fernando Alonso wychodzi najlepiej na P sześć. No i tak sobie wygląda już pierwsze całe okrążenie.
No ale teraz na piątym okrążeniu Lewis Hamilton jest tuż za nami. No i po tych pięciu okrążeniach już z D R S-em poradził sobie bez problemu z nami. I nawet my nie walczymy z nim, bo tylko i wyłącznie stracimy czas, a Hamilton jest lepszy. No i już właśnie tutaj robi dosyć dużą przewagę.
Keep on him, he might make a mistake.
No, nie było sensu walczyć. No ale tak, teraz na siódmym okrążeniu Sergio Perez jest tuż, y, jest tuż za nami. Będzie on chciał nas wyprzedzić, co właśnie robi i już nas wyprzedza. My przechodzimy na, natomiast na ósme okrążenie. I staramy jeszcze jakoś tak się obok niego jechać, no ale to niestety nam się nie udaje. I właśnie Sergio Perez ucieka nam i tracimy kolejną pozycję. Ale to nie koniec, ponieważ teraz tutaj popełniliśmy dosyć duży błąd, przez co Lance Stroll powraca i on po wewnętrznej stara się nas wyprzedzić, ale my na to, mu na to nie pozwoliliśmy. I na szczęście utrzymujemy przynajmniej to P dziewięć. Tutaj nie wiem czemu mamy... Nie, to nie jest to samo. Jakby to jest kontynuacja tej akcji, tam nie wiem czemu tak dziwnie cofnęło to, ale właśnie Lance Stroll starał się tam jeszcze nas wyprzedzić. To mu się nie udało, albo to było inne okrążenie. Tak, to było inne okrążenie, przepraszam. Chyba, nie wiem. No ale tak. Lance Stroll po raz kolejny stara się nas wyprzedzić, to mu się nie udaje, ale my teraz na jedenastym okrążeniu przybliżamy się do Sergio Pereza. Wyprzedzamy go tym razem ładnie po zewnętrznej i awansujemy na P osiem. Teraz na dwunastym okrążeniu, przechodząc na trzynaste okrążenie, mieliśmy dosyć słaby wyjazd z tego ostatniego zakrętu, przez co Sergio Perez wyprzedza nas teraz, jest przed nami, ale my bierzemy tak trochę slipstream od niego i trochę później hamujemy niż on jednak, dzięki czemu powracamy na P osiem.
Okay, we've lost a position, that's us down a place.
Obroniliśmy po prostu tą pozycję.
In this lap, in this lap, push now.
Teraz na szesnastym okrążeniu, jak zjeżdżamy do boksu, Lance Stroll nas wyprzedził, ale my wzięliśmy od niego slipstream, mamy E R S i się wybroniliśmy w ostatniej chwili. I utrzymujemy P siedem, ponieważ Max Verstappen robił pit stop. No ale my teraz zjeżdżamy do boksu, żeby zrobić nasz jedyny pit stop w tym wyścigu. Bezpiecznie tak hamujemy, aby no, nie dostać kary. Tego byśmy bardzo nie chcieli, tam Verstappen robi najszybsze okrążenie i nas wyprzedza. No ale tak, zobaczmy, jaki to będzie pit stop. Miejmy nadzieję, że jak najlepiej, że, znaczy jak najlepszy i że po prostu bez problemu hmm, wyjedziemy przed Strollem i Perezem.
Okay, go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate.
Tak się na szczęście wydarzyło, jesteśmy przed nimi.
We're delighted with that. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Ale natomiast Valtteri Bottas nas wyprzedził i tak samo Oscar Piastri, ponieważ przez to, że nie mieliśmy dogrzanych opon, no to niestety pojechał po wewnętrznej i jest przed nami.
Try to stay with...
Teraz na dziewiętnastym okrążeniu, czyli parę okrążeń później, wyprzedzamy Oscara Piastriego. Nie wiem, tam Oscar Piastri musiał chyba zahamować na tej prostej, że tak się do niego przybliżyliśmy szybko.
Brilliant. Nice move. Keep going.
No ale już tutaj na dwudziestym trzecim okrążeniu, idąc dalej, wyprzedzamy też Valtteriego Bottasa. No bo co, no jedzie wolno, no to ja nie wyprzedzę go. Wyprzedzę go oczywiście. Na tych hardach o wiele lepiej się jedzie niż na tych mediumach. A teraz przybliży-, przybliżyliśmy się do George'a Russella, ponieważ Russell ma jakieś problemy z samochodem i tam Valtteri Bottas stara się go też wyprzedzić. Na szczęście Russell obronił się przed Bottasem, ale nam nas przepuścił, dzięki czemu awansujemy na P siedem.
Great manoeuvre. You made it look so easy.
No i teraz wchodząc na ostatnie okrążenie tego wyścigu, Valtteri Bottas jest blisko nas, yy, nas, tak dobrze powiedziałem, yy, więc właśnie my używamy cały I R S, aby jednak się obronić przed nim i bez problemu na razie jesteśmy cały czas przed nim.
Okay, you just started the final lap of the race. Final lap.
Więc naprawdę dobrze. No i tak, Max Verstappen wygrał z dosyć dużą przewagą nad drugim miejscem, ale my przejeżdżamy przez metę na P siedem. Bardzo dobry wyścig, spokojny, niechaotyczny, ale zarazem moim zdaniem naprawdę solidny wyścig.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Mi się ogólnie podobał. Verstappen kierowcą dnia, no okej, my może awansowaliśmy o jedną pozycję, ale to wciąż dużo.
A real team effort then, which has paid off in spades. A great victory here at the Spanish Grand Prix. And talk to me, what do you think it was that sealed the win for them?
I feel like consistency was probably the key today. There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap. If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field.
Red Bull are our winners today after showcasing some incredible driving. There's been a huge push from them lately to stay competitive with the other teams, and they're certainly proving themselves.
No więc tak, Max Verstappen wygrywa, drugi Norris, trzeci tam chyba Charles Leclerc, jak się nie mylę, albo Carlos Sainz. W sumie nie wiem, może za chwilę się dowiemy. Przybliżymy się bliżej. To jest Leclerc, tak jest. E, no to gratulacje dla, dla pierwszej trójki, tam jeszcze Adrian Newey. Jeżeli nie słyszeliście, to Newey odchodzi z Red Bulla. E, ale jeszcze na razie jest tutaj w grze. No tak, Verstappen pierwszy, drugi Norris, trzeci Leclerc, czwarty Sainz, piąty Alonso, szósty Hamilton, siódmy my, ósmy Bottas, dziewiąty Perez i dziesiąty Stroll.
The drivers today without a
No tak, no Verstappen po raz kolejny powraca na top z maksymalną ilością punktów dwadzieścia sześć. My na P siedem osiem, nie, nie osiem punktów, sześć punktów zdobywamy, więc naprawdę to jest dużo dla naszego zespołu. A na Sergio Perez na przykład, no fatalnie sobie na razie radzi. P dziewięć, dwa punkty tylko.
No siódmy wyścig i on jest naprawdę bardzo nisko. Red Bull może z nim nie podpisać kontraktu na następny rok, niestety. Albo stety, nie wiadomo. Zhou Guanyu, nasz teammate, no niestety dopiero P osiemnaście, awans o dwie pozycje, ale szkoda, że nie zdobył punktów. No dobra, albo że nie był przynajmniej w top piętnaście. Logan Sargeant tam jeszcze na P dwadzieścia dwa odpadł i George Russell spadł aż na P dwanaście z P trzy. To dosyć dużo. Norris aktualnie prowadzi, Verstappen na P dwa, trzeci Russell są na równi. No tam jest ogólnie top trzy bardzo blisko siebie, nawet top cztery jest blisko. My spadliśmy na P osiem, ale to nic, ponieważ jednak naprawdę coraz więcej punktów zdobywamy, to dobrze. Nasz teammate też spada o jedną pozycję. McLaren na pierwszej pozycji, drugi Mercedes, trzeci Ferrari. No tam też blisko jest jednak tego top trzy. My na P sześć pięć punktów tracimy do Astona Martina. Trochę chyba zyskaliśmy, więc bardzo fajnie. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, polecimy po sto subskrypcji do wakacji. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa, no i cześć.